Witamy Państwa na konferencji przed meczem 25. kolejki PKO BP Ekstraklasy, w którym Lechia Gdańsk zmierzy się na wyjeździe z Radomiakiem Radom. Standardowo jest z nami trener John Carver oraz asystent trenera Radosław Bella. Prosimy Państwa o zadawanie pytań.
Hi coach, Kajetan Dudzik, Lechia.net. Chciałem zapytać o to, jaka jest sytuacja kadrowa przed piątkowym spotkaniem.
I just want to ask, what is the situation of the team right now about the numbers, about the players?
Wiemy już, że Elias Olsson nie będzie dostępny w tym spotkaniu.
We know that Elias is not available, so we for sure has some more changes, but more, maybe more.
Czy możemy spodziewać się jakichś innych roszad jeszcze?
Yeah, obviously I'm not going to go into a huge amount of detail,
Oczywiście nie będę wchodził w jakieś większe szczegóły,
but we do have an illness in the camp. Obviously I've had it,
ale mamy parę chorób w drużynie.
and one or two players have it.
Oczywiście ja też mam. Jeden lub dwóch zawodników ma pewne objawy przeziębienia.
We have a suspension in Elias,
Mamy też Eliasa, który jest zawieszony.
and we have one or two players who are not 100% fit at the moment,
I mamy dwóch zawodników, którzy jeszcze nie są gotowi do gry na 100%.
and we will make a decision in the next 24 hours whether they travel with us or not.
I w ciągu 24 najbliższych godzin podejmiemy decyzję, czy jadą z nami na mecz, czy nie.
So the answer to your question is the numbers are getting smaller,
Czyli odpowiedzią na pana pytanie będzie to, że mamy coraz mniej zawodników, ale musimy z tym sobie jakoś poradzić.
but we have to deal with it.
I właśnie drugie pytanie jest podobne, bo wiemy doskonale, że 4-4-2 sprawdziło się dobrze na początku rundy,
And the question two is similar. We know that 4-4-2 was very good at the beginning of the round,
ale potem przyszły trzy porażki z rzędu.
but after that we have three losses.
Czy planujecie wprowadzić jakieś zmiany do taktyki?
So will we make some changes about the tactical things, or we want some changes?
Sometimes because of numbers, it's very difficult to change things.
Czasami przez to, że ile się dysponuje, jest ciężko, z racji tego, ile ma się zawodnikami dysponuje, jest ciężko o zmiany.
And I know the results of the last three games hasn't been good.
I zdaję sobie sprawę z tego, że ostatnie trzy mecze i rezultaty tych meczów nie były najlepsze.
The performances in large parts of the games has been decent,
Ale przez większość czasu nawet tych przegranych meczów względnie był dobry performance, czyli nasz wysiłek i taki rozwój drużyny.
but we've given far too many gifts to the opposition.
A w zasadzie ale to, co nas boli, to to, że dawaliśmy za dużo prezentów przeciwnikom.
But there's a fine line between performing well and getting 3 Points.
I jest też taka właśnie cienka linia pomiędzy dobrą grą i przez większość czasu, a zdobyciem trzech punktów.
And because of the situation we're in, I would rather have 3 points than perform well.
Ale z racji sytuacji, w jakiej my teraz się znajdujemy, zdecydowanie bardziej bym wolał brać 3 punkty, niż mówić wam o meczu i o naszej dobrej grze.
Normally they come in hand in hand. So you normally, if you perform well, you normally get 3 points.
Zazwyczaj to idzie w parze i zazwyczaj faktycznie jest tak, że dobra gra w konsekwencji niesie ze sobą dobre wyniki.
And I just want to elaborate a little bit.
Ale chcę to trochę bardziej rozwinąć, jak mogę.
Sometimes you're a victim of your own success.
Czasami jest się ofiarą swojego własnego sukcesu.
And what I mean by that is because we'd had some good results and performances in the first 4 games,
I co przez to rozumiem czasami, to przez to rozumiem, że mieliśmy bardzo dobry początek przez pierwsze 3-4 mecze i dobrą zdobycz punktową,
playing a certain way,
grając w określony sposób.
we're trying to make the team more expansive
Chcieliśmy przez to dalej rozwijać zespół i być może iść o krok dalej
and try and develop the team so we're more attack-minded.
i trochę przesunąć akcenty w stronę ataku pozycyjnego.
But maybe it's because of this we've been punished.
I być może z racji tego, że zostaliśmy trochę ukarani w tym kontekście.
That was a long answer, eh?
To była długa odpowiedź, prawda?
Włodzimierz Machnikowski, Radio Gdańsk. To ja chciałbym tę krótką wypowiedź jeszcze rozwinąć.
I would to develop this, your statement.
3 mecze, 7 punktów.
3 games, 7 points.
Następne 3 mecze, 0 punktów.
3 and 0 points.
Tam był jakieś tąpnięcie, przełom, czy to jest,
Was something that was a crucial to go there, or just was the lack of happiness?
czy niesprzyjające okoliczności, pech, brak szczęścia?
I think we've tried to develop the team,
Myślę, że próbowaliśmy rozwijać zespół
and we certainly have been more progressive and created more opportunities.
i chcieliśmy rozwijać go, żeby tworzył jeszcze więcej sytuacji i jeszcze więcej sytuacji strzeleckich.
But because we've tried to do this, it's affected the defensive side of things.
I skupiając się bardziej na ofensywnych aspektach, czasami te defensywne aspekty lekko ucierpiały być może.
And to give yourself an opportunity to win football matches,
A żeby zwyciężyć mecz piłkarski,
you have to be defensively sound.
musisz być przede wszystkim dobry w obronie, w bronieniu swojej własnej bramki.
I think the other thing as well is in those 3 games, we did have a bit of fortune.
I myślę, że faktycznie w tych ostatnich trzech meczach zabrakło w pewnych momentach trochę szczęścia.
And I'll use the Lech Poznan as an example, where they went down to 10 men after 15 minutes.
A w pierwszych meczach ono nam lekko dopisywało, chociażby sam fakt, że Lech po 15 minutach grał 10, to jest też taki trochę uśmiech losu w naszą stronę.
Whereas in the last three games, things have gone against us.
Gdzie w ostatnich trzech meczach było zupełnie odwrotnie i sprawy się przeciwko nam odwracały.
For example, missing the penalty at 0-0 on Sunday.
Na przykład niestrzelony karny przy stanie 0-0 w niedzielę.
So again, it's a fine line. It's a fine line between what's happened in the first 3-4 games to what's happening of late.
Dlatego ciężko jest odpowiedzieć, bo jest taka cienka granica między tymi trzema meczami, gdzie było bardzo dobrze i tymi trzema meczami, które sprawiły, że nie mamy żadnej zdobyczy punktowej.
To w takim razie pytanie o Radomiaka.
So a question about the next opponent.
Jak zagramy? Czy to będzie otwarty mecz?
How we are going to play? Is this will be discipline or more open play?
Bo Radomiak traci bardzo dużo bramek. To jest drużyna, która straciła mniej bramek tylko od Śląska Wrocław, a tych bramek bardzo dużo.
Because Radomiak lost a lot of goals, conceded a lot of goals, yeah, and less, a little bit less than Śląsk Wrocław, who is in the bottom of the table.
Natomiast my poza meczem z Lubinem to tych bramek nie strzelamy.
But we, including the game of Zagłębie, we didn't get goals in the games, one game or so.
W takim razie jakie będzie podejście do tego meczu? Otwarty mecz? Czy raczej pilnujemy, żeby nie zrobić tych błędów w obronie?
It's more discipline or more open game? What do you think?
Well, we have to get back to playing on our structure, which is important.
Musimy wrócić do tego, co było naszą taką podstawą, czyli dobra struktura całej drużyny.
And we do understand that Radomiak are now an improved team from what they were in the first half of the season,
I musimy też zdawać sobie sprawę, że Radomiak na przełomie sezonu robi teraz postęp i jest lepszą drużyną.
having made quite a number of signings, especially in the window just gone.
Dokonał paru wzmocnień, szczególnie w tym okienku transferowym.
So we know it's going to be a difficult and tough game.
Więc my wiemy, że to będzie bardzo trudny mecz.
But the emphasis has to be about what we are going to do and how we are going to do it.
Ale nacisk będziemy raczej kładli na to, jak my mamy grać i jak my mamy reagować na to, co się dzieje na boisku.
And that's been our total focus over the last couple of days.
I ostatnio dzisiaj tylko na naszym zespole, na naszym zespole się skupiamy i to, jak my będziemy grali.
Dzień dobry, trenerze. Rafał Rusiecki, Dziennik Bałtycki.
Hello?
Z racji tego, że nic nie jest tajemnicą w tej lidze i
Nothing is secret in this league. So
kadra meczowa Lechii, ta krótka, dla nikogo nie jest tajemnicą.
the numbers is so short in the club.
Czy liczy pan troszkę na to, że najbliższy rywal też może zlekceważyć Lechię?
So do you think that maybe this will be the reason why players, the opponents neglect the Lechia because of the crowd, etc.? Or you don't think about that?
To be honest, I don't really think about that. I know what our numbers are and I know what we have.
Tak, będąc totalnie szczery, nie myślę o tym. Ja zdaję sobie sprawę z tego, ile zawodników mamy i jaką kadrą dysponujemy.
And unfortunately, there's not a great deal we can do about it now. We just have to be positive and get on with it.
I tak naprawdę nic nie możemy teraz zrobić niestety, więc musimy sobie z tym poradzić i starać się być pozytywnym w tym sensie, żeby traktować to jako wyzwanie.
And certainly what we didn't need was this virus throughout the club,
I zdecydowanie to, czego nie potrzebowaliśmy, to jest właśnie ten rozwój wirusa, choroby, przeziębienia, który teraz i grypy, który teraz mamy w drużynie.
because it certainly hit a lot of people, and I mean staff and players.
Bo uderzyło to w wielu ludzi w klubie, nie tylko piłkarzy, ale również i trenerów i cały sztab.
And sometimes you can't plan for that.
I na to często nie ma się planu, w tym sensie, że nie da się tego zaplanować, jak sobie z tym radzić, bo nie wiadomo, kiedy to może nastąpić.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Hi, coach.
And I'm better now.
<laughs> A i tak się teraz lepiej czuję.
Get well.
Thanks.
Sebastian Łupak, Gdańsk.pl. Czy ta młoda drużyna ma psychikę po tym, jak straciła 3 punkty, czy oni są twardzi psychicznie?
Have a mental toughness to go there and win the game?
I
Are they really tough mentally right now? And
czy trener już się uspokoił po tym, jak wszedł do szatni po meczu z Górnikiem?
are you calm after the last 10 minutes after the game?
I'll answer the second question first.
<laughs> Najpierw odpowiem na drugie pytanie.
I'm definitely a lot calmer now than what I was after the game, for sure.
Jestem zdecydowanie bardziej spokojniejszy, <laughs> porównując to, jakim byłem schodząc po meczu do szatni.
I think the difficult thing for this team
Myślę, że trudnością dla tego zespołu, młodego zespołu,
is the group of players are quite young, for sure.
jest ich młodość, ich wiek i niedoświadczenie pewnych sytuacji.
And unfortunately, they're having to develop as they learn to try and win games in Ekstraklasa.
I nie mieli jeszcze na tyle czasu i możliwości, żeby nauczyć się gry w Ekstraklasie i zwyciężać w Ekstraklasie.
And that's physically, mentally, and technically.
I to jest, wygrywa się mecze nie tylko mentalnością, ale też nie dość, że mentalnością, fizycznością, techniką i taktyką.
But there's definitely not a lack of belief,
Ale zdecydowanie nie jest to objaw jakiegoś braku wiary w tych zawodników,
because I've seen that in all of the games since I've been here.
bo we wszystkich meczach, w których ich prowadziłem dotychczas,
But we're now at such a crucial stage of the season
ale z racji tego, że teraz jesteśmy w takim kluczowym momencie sezonu,
where we have to turn these games into results.
gdzie musimy dobrą grę przekuć i te najbliższe mecze przekuć na naszą korzyść, na zdobycz punktową.
After the Górnik game, did you point out to individual players, you, you, and you, you didn't run fast enough from point A to point B and...
Sorry, I'm struggling to hear that.
Okay. After the Górnik game, did you point out to individual players? Did you point them out and say, you didn't run fast enough from point A to point B? Was it a collective blame or did you blame individuals?
Well, I think I was asked the question, was the problem tactics? And I said no.
Myślę, że odpowiadałem na to pytanie niedawno, bo ktoś mnie zapytał, czy to był problem taktyczny. Odpowiedziałem, że nie, że to nie był problem taktyczny.
The problem was a physical problem.
I to był problem fizyczności.
And yes, I spoke to individuals, I spoke to the group and spoke to individuals.
I zarówno indywidualnie rozmawialiśmy z zawodnikami, ale też i przed całym zespołem poruszyliśmy ten temat.
I'm not naming names and I'm not going to tell you what I said to them,
Nie powiem, jakie nazwiska i też nie powiem dokładnie to, co powiedziałem indywidualnie zawodnikom.
because for 20, 25 minutes there was an awful lot said. And for 20, 25 minutes, I said an awful lot of things in the dressing room.
Bo przez te 20-25 minut w szatni, które zostaliśmy, powiedziałem bardzo dużo o tym meczu i bardzo dużo rzeczy, które...
And I did most of the talking.
I to generalnie ja rozmawiałem, więc to był taki bardziej monolog do zawodników.
But I think it's important we keep it in the dressing room, what was said.
Ale myślę, że to były takie tematy, że ważne jest, żeby one zostały między nami w szatni.
Certainly those type of details in particular.
Szczególnie takie detale, o których pan tutaj powiedział.